I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since our hearts been missing.
Cześć, witam Was ze słonecznej Turcji. Pokażę, jak tutaj sobie rosną roślinki. Ogólnie, jeśli chodzi o palmy, to dominują tutaj Waszyngtonie oraz daktylowce kanaryjskie. Tutaj mamy jedną z pięknych Waszyngtonii. Taka malutka dosyć, ale liście ma spore w porównaniu z kubeczkiem. Tutaj obok jest druga. Tam są też Waszyngtonie, większe, daktylowce kanaryjskie. Figa dosyć nietypowa. No, prawdopodobnie jest figa śródziemnomorska. Bardzo ciekawe liście ma. Takie duże. U nas się dzielą na palce. Coś takiego jak tu. I figi ma też bardzo ładne. To jest figa śródziemnomorska prawdopodobnie, więc raczej nie będzie samopylna. Tak mi się wydaje. Co ciekawe, tu też piękny widoczek. U nas się cuduje praktycznie z ziemią, a tutaj palmy rosną w takim piachu. Wejdziemy sobie tam bliżej do tych, później do tamtych. O, tu mamy piękną Waszyngtonię. Ładne kwiaty ma. Niektóre w Waszyngtonie mają już dojrzałe nasiona. Tu mniejsze, to jest też ładna agawa. Rośnie. Oleandry. Agawę przybliżymy. No i praktycznie to rośnie w piasku. I nawet ładnie wygląda. Jak na takie warunki, które tutaj są. Myślę, że tutaj nikt raczej nie wymieniał specjalnie ziemi pod tym. Jest pewnie piasek też. O, fajna spódniczka z tych starych liści. U nas to od razu się ciacha takie. Ale też fajnie wygląda to.
Jesteśmy teraz jeszcze przy daktylowcach kanaryjskich. Tam widać ładnie z tej strony, że nasionka też są na palmie. Nie wiem, czy to widać, czy nie, bo jest słońce. Banany są. Banany dosyć słabo rosną, jeśli nie są tutaj podlewane w tym klimacie. Tu może spróbuję wejść. O. Takie dziko rosnące, no słabo wyglądają, ale takie na plantacjach już bardzo fajnie. Jeżeli mi się gdzieś uda pokazać, ale w 2019 pokazywałem też na swoim kanale, jest filmik właśnie z bananami na plantacjach. Ogólnie Turcy uprawiają je w takich szklarniach, w dużych tunelach. No i to kilometrami się ciągną takie tunele. No, z powodu też, że czasami bywają też przymrozki. Temperatura spada około 0 stopni. Dlatego mają je w szklarni. Ale to głównie na jeden miesiąc. U nas w Polsce to jest zima 6 miesięcy prawie. Figi. Później jeszcze pokażę cytruski. A to już może koło hotelu są ładne. Też banan. Palmy. Rosną te banany, słynny Musa Turek, co niewielokrotnie pewnie widzieliście też na moim kanale, tu udało się go przewieźć. Małe sadzonki, duże banany. Tu jest praktycznie cały las tych bananów. Ciężko powiedzieć ogólnie, co to może być za odmiana. Ładne, to jest ewidentnie to samo, co ja mam. Widać po tych liściach, po tym pniu. No tutaj w piasku to rośnie, dlatego za ładnie to może nie wygląda. I owoców też nie ma, ale na plantacjach takie banany bardzo fajnie rosną. Plaża. Praktycznie cały czas idę plażą i przeszłem przez taką pustynię. <laughs> Praktycznie nic nie rośnie, no trochę trawy. I są opuncje. Wejdziemy trochę bliżej. Zobaczymy, są owoce nawet.
Trzeba uważać, bo to jest dosyć kująca roślina. O, są oczywiście napisy. <laughs> Tu są owoce opuncji. Obszerna, bardzo duża roślina. Wracam się z powrotem, bo tam wydaje mi się, że już nic nie będzie. Ale przejdę jeszcze kawałek. Jak coś zobaczę, to nagram. Najlepszym miejscem do uprawy palm jest oczywiście chodnik, a dokładnie kostka brukowa. W tle są ładne kanny, ale zaraz przejdziemy dalej. Pokażę coś lepszego. Figi także lubią kostkę brukową. Owoce co prawda jeszcze nie mają, bo są małe, ale kostka brukowa, proszę zobaczyć, nie ma żadnej doniczki, nie ma nic ściemniane. Kostka brukowa, bardzo dobre warunki. Widzę, że figa już jedna dojrzała. Będzie można skosztować. I tutaj co kilka metrów jest jakiś cytrus. Prawdopodobnie mandarynka, klementynka albo coś w tym stylu. Albo pomarańcza po prostu. Są bardzo popularne. Palmy. W Waszyngtonie. No i cytrusy. Tutaj oczywiście to są duże drzewa. Takie ładne kulki. Tu znalazłem lepszą opuncję figową. Tu jest owoc na owocu nalepionych. Też na plaży rośnie. Tutaj mają fajnie dużo bananów. Są nawet owoce. O, momencik.
Tego, co przywiozłem prawdopodobnie, Musa Turek. Podobnie wyglądające też. Zresztą oni tu wszystkie mają chyba takie same. W szklarniach uprawiają jedynie akuminaty, a na zewnątrz rosną głównie te banany. Tu jest dosyć ciekawy cytrus. Możliwe, że to mandarynka. Ma kilka dojrzałych owoców i jest bardzo duży. Jak na cytrynę, jak na cytrusa ogólnie. Myślę, że to może być jakaś mandarynka, klementynka albo coś w tym stylu, bo owoce są niewielkie. Pełno ma świeżych. Ma też takie dojrzałe. Tam są 3 sztuki. Słabo to widać. Ale ciekawe, bardzo duże drzewo. Tu rośnie awokado. Bardzo ładne, duże drzewo. Mniejsze sztuki. Owoców ma bardzo dużo nalepionych. Ładne drzewo. No i jestem już w Polsce. Troszkę się zastanawiałem, czy pokazać, czy nie, co udało się przewieźć z Turcji. Powklejam tutaj zdjęcia, jak to było popakowane. To są banany Mus Azman. Jest ich 11 sztuk. Tam są słynne dwa Musa Turek, te ostatnie, a te są banany Blue Java. Blue Java, tutaj też wkleję zdjęcie, jak to tam te niebieskie banany rosły. Prawdopodobnie Blue Java, może się mylę, ale banany były niebieskie. <laughs> Kalamondynka. Ale może to, co w Polsce, to nagram osobny filmik. Taki no, zerkniemy tutaj. Pomidory ładne są. Mały krzak, a dużo pomidorów. Tutaj są cukinie. W tamtym roku miałem patisony. No, ale zobaczcie na to, jakie ładne banany. One wyglądają praktycznie tak, jak je wykopywałem w październiku. W listopadzie chyba, no jakoś tak. Koniec października, początek listopada były wykopywane. Nawet nagrałem relację chyba wtedy.
Właśnie z tymi mrozami to one jeszcze 2 tygodnie później rosły, bo ich nie zmroziło, a większości osobom w Polsce pomroziło. Banany mają ładne wybarwienia. W Turcji takich nie mają, ale też nie mają chmur, takich jak są w Polsce, przynajmniej w miejscowości Alanya, tam gdzie byłem. W zasadzie troszkę obok Alanii, miejscowość Konaki. No u mnie bananki też ładnie rosną, <laughs> tylko nie mają bananów. Dobrze, opowiem może teraz o tym, czy były jakieś problemy na lotnisku, bo pewnie Was to też interesuje. A w tle będą lecieć zdjęcia jakieś tam z Turcji, które porobiłem. No i ogólnie problemów na samym lotnisku nie było jakiegoś. No, przewiozłem 11 bananów Mus Azman, Musa Blue Java prawdopodobnie, no i ten słynny Musa Turek, no co nie wiem, co to jest za odmiana, ale banany ma... Banan wygląda podobnie jak Musa Daiao. Możliwe, że to Musa Apple, ten jabłkowy. No ciężko powiedzieć, no bo liście tych bananów ogólnie są bardzo podobne, ale na pewno nie jest to Daiao, bo w zimowaniu no to całkiem inna sprawa. Daiao jest bardziej odporniejszy, że tak powiem, w szklarni niż Musa Turek. No dobrze, ale <laughs> rozgadałem się. No ale ogólnie na lotnisku problemów nie było. Z tego, co poczytałem w internecie, no nie ma jasno napisane, że jakby nie można przewozić tych bananów z Turcji i koniec. Ale jest tam taka wzmianka, że w krajach takich jak Azja, Afryka, zresztą wrzucę tutaj tego screena, co zrobiłem, że w tych krajach, no z tych krajów nie wolno przewozić jakby roślin, części żywych, ale później na jakiejś innej stronce zaś była wzmianka o tym, że można przewieźć tam rośliny cięte. Więc no różnie to wygląda. Z tego, co się dowiedziałem, <laughs> z tego, co zobaczyłem, no to nie było żadnych problemów na lotnisku. Wszystko poszło zgodnie z planem. Tam gdzieś doczytałem, że nie wolno też z ziemią przewozić. Różnie piszą. Więc no, <laughs> ale do końca tych przepisów jakby no nie znam. Co ma być, to będzie. Dodam jeszcze, że w 2019 też przewoziłem banana z Turcji, dlatego mówię, że ten słynny Musa Turek, kto nie wie, to niech się cofnie do poprzednich filmów. Też przewoziłem banana, też nie było żadnych problemów.
No więc <laughs> skoro dwa razy się udało, no to wychodzi na to, że można. Przewiozłem też nasiona palmy. Będę wysiewał. Głównie palmy w Turcji rosną w Waszyngtonie i zresztą tak pokazywałem, no co tu będę opowiadał więcej. Tak pokazywałem na tych filmach z Turcji, w Waszyngtonie głównie, no i daktylowce kanaryjskie. Trachycarpusy Fortunei, o teraz wstawię tutaj zdjęcie właśnie Trachycarpusa. One tam jakby nie rosną w pień, no rośnie bardzo cienki pień. Tak jak na tym zdjęciu. Bardzo cienki pień, no i tam jest dla nich jakby za ciepły klimat, bo one rosną bardziej w Chorwacji, Bułgarii, nie? Ten słynny Trachycarpus bułgar. No, w Bułgarii to do minus 17 stopni, a w takiej Turcji no to temperatura rzadko co spada poniżej 0 stopni. Chociaż zdarzają się, mają też śnieg. No ale tam gdzie w Alanii właściwie, no tam raczej się są temperatury koło 0 stopni. A agawy, te marginata, to też mi się udało przewieźć w Turcji w roku 2019. Tutaj pozaszczepiałem cytrusy. Zrobiłem to metodą na oczko. Mam nadzieję, że coś się przyjmie. Nie nagrywałem tego, bo to mój pierwszy raz, powiem szczerze. No i <laughs> jedną sadzonkę spierniczyłem. No i zaszczepiłem ją metodą V. <laughs> Ale no na razie nie wygląda to źle. Jakoś nie powiędły, nawet się te końcówki tu trzymają, o. Więc nie odpadły te końcówki ogonki liściowe. No zobaczymy w przyszłości. Tutaj ładne kawy. No i tutaj o tych figach, o których mówiłem, no to tutaj już są powsadzane, ukorzeniają się. Tą figę wyrwałem ogólnie razem z korzeniem. <laughs> A te muszą się ukorzenić. A co do tych cytrusów, to odmiana tych, co szczepiłem, to tam właśnie była cytryna, jedna chyba mandarynka, prawdopodobnie klementynka i pomarańcz. Jakieś takie odmiany tureckie. W Turcji mają w tych pomarańczach tam dużo pestek, więc będzie można coś powysiewać. Może później, jak się uda szczepienie, jak w ogóle zaowocują. Byłbym zapomniał, jeszcze przywiozłem opuncje takie. To są kaktusy. Znaczy, no kaktus taki, który daje jadalne owoce. Duże człony, ilości 4 sztuki. Nie chcę teraz dotykać, bo nie mam rękawiczek, a jak to się wbije w rękę, No to później trzeba wyciągać <laughs> 3 godziny albo pół godziny, zależy jak się dotknie. Ja tam akurat fajnie zerwałem, bo były spodnie od Turka jakieś. Koło tych opuncji wziąłem te spodnie, wykręciłem ładnie człona i zabrałem do takiego worka i przywiozłem tutaj do Polski. Zapomniałem pokazać z plantacji coś takiego pod choinką. Coś takiego. To jest smocze drzewko, smoczy owoc prosto z plantacji, więc jakaś pewnie typowa odmiana, taka, która się hoduje właśnie w szklarniach na owoc. Dragon fruit. No i jeszcze dopowiem na koniec. Lot był zwykły, nie był to lot ani tanie linie lotnicze Ryanair i Wizz czy jakoś tak, bo na tych liniach lotniczych nawet jest wprost napisane, że nie wolno przewozić roślin. Nie wiem, jak to sprawdzają. W każdym bądź razie tymi liniami, z tego co wyczytałem, no podobno nie wolno. A jeśli chodzi o samolot, jakim leciałem, no to była to linia lotnicza LOT i nie było żadnych problemów. Opuncje i zrazy takie miałem na bagażu podręcznym, a banany miałem ogólnie w bagażu rejestrowanym. Ale w tamtym roku, znaczy w tamtym, w 2019 właśnie miałem wszystko na bagażu podręcznym i żadnych problemów tam nie było. No wiadomo, bagaż podręczny jest zawsze prześwietlany. Z tym rejestrowanym różnie to wygląda, ale najczęściej też jest prześwietlany. Na pewno w Turcji, w Polsce też raczej prześwietlają, czy się nie wnosi. No na pewno są prześwietlane, więc jakby było to nielegalne, no to by to zabrali i tyle, tak? Na pewno by to przeszukiwali. No ale w Turcji to, <laughs> tak jak w Turcji nie ma raczej tam przepisów, z celnikiem przybijecie żółwika i będzie dobrze, nie? No w Polsce mogą się jedynie przyczepić tego, jak zauważą, że coś jest nie tak. Ja też nie będę namawiać do tego, żeby przewozić przez granicę. Może akurat tak być, że mi się udało, wam się nie uda, zapłacicie później karę, no i będą pretensje do mnie, nie? Więc jak coś, to nie ja. Ja powiedziałem, no dwa razy się udało, trzy razy, bo jak byłem na Teneryfie, też przewiozłem nasiona, przewiozłem banana, no banan akurat był tak niefortunny, że się złamał. Przepraszam, nie odpowiedziałem jeszcze na ostatnie wasze pytanie, które pewnie też będzie się pojawiać, dlaczego nie było tak długo filmu. Odpowiadam na to. No ale miałem egzaminy ogólnie w szkole, egzaminy zawodowe.
Miałem egzamin na prawo jazdy. A raczej no. <laughs> No i też nie chciało się, no przyznam, lenistwo było, ale powiem tak, że no teraz znalazłem trochę czasu w wakacje, mimo że pracuję, no ale akurat wtedy też lenistwo było, wkopywanie tych bananów, sadzenie wszystkiego, no trochę zajęło mi zajęcie i ogarnięcie tego wszystkiego. No i na sam koniec dla cierpliwych mam też film z samolotu, ale to już nie będę raczej nic opowiadał. Dla samych cierpliwych film właśnie z samolotu, jak te szklarnie wyglądały.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since our hearts been missing.